Moim zdaniem bohater to osoba, która jest dla jakiegoś człowieka autorytetem. To może być równie dobrze bohaterem może być nauczyciel ze szkoły, ale także postać historyczna.
Bohaterem dla mnie jest osoba, która zrobiła coś, na co nie odważyłby się człowiek w życiu codziennym. Czyli coś, co mogłoby się pozornie wydawać nieodpowiedzialne lub napawa kogoś strachem, a on jednak znalazł sobie pokłady odwagi i jakiejś inteligencji, żeby dokonać pewnego czynu.
Bohater to jest osoba, która robi, czyni coś dobrego. Może, może nie musi tego, może nie jest to wymagane, ale ym, pe-, też ryzykuje ym, swoje życie, czy, czy poświęca czas.
Każdy człowiek indywidualnie będzie odbierał swojego bohatera, ale myślę, że mm, musi spełniać wszystkie etyczne warunki.
Czy można być bohaterem tylko w czasie wojny? A może współcześnie też jest to możliwe? Bohaterem nikt się nie rodzi, sytuacja też nie czyni nikogo bohaterem, jest jedynie okazją, by się nim stać. Gdzie można znaleźć ludzi, którzy poświęcili się dla innych?
Od dwudziestu lat pełnię funkcję policjanta na terenie Warszawy. Obecnie służę jako instruktor w Centrum Szkolenia Policji w Legionowie. Dlaczego zostałem policjantem? Myślę, że tym głównym takim celem była ta chęć przeżycia przygody, chęć poznania zachowań ludzkich. No pewne jest to, że tą decyzję podjąłbym jeszcze raz, jeżeli by była taka możliwość. Jestem zadowolony z tego, z mojego zawodu, z tego, co, co wykonuję, z mojej służby.
To było na moim pierwszym roku studiów, w sobotę gdzieś, a może trochę wcześniej, była gdzieś godzina czternasta, piętnasta, a może trochę wcześniej. Wybierałem się wtedy do, e, Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego i zauważyłem taką sytuację, gdzie takich trzech na krótko ściętych chłopaków czy panów zaczęło obrażać Azjatę. Popatrzyli się w moim kierunku i się spytali, co się tak gapisz. To im powiedziałem, że nic ten pan im nie zrobił, nie powinni go obrażać. Nie myślałem, że zwrócenie uwagi <laughs> może się tak dla mnie źle skończyć, bo była sobota, mnóstwo osób, z kilkadziesiąt osób na przystanku dookoła. No jeden z nich podszedł do mnie, zaczął coś ze mną rozmawiać. Drugi po prostu podszedł, uderzył od razu z główki w twarz mnie. No jak dostałem to, zacząłem uciekać, skoczyłem do tramwaju i e, oni niestety za mną. Popatrzyłem się dookoła. Niestety wszyscy ludzie odwrócili swój wzrok. Ta każda twarz, która powoli odwracając się dała mi znać, że mi nikt tu nie pomoże. Stwierdziłem, e, że, że no mogę nie dojechać do następnego przystanku i wyskoczyłem z tego tramwaju. Niestety oni za mną. No i wtedy się już na mnie rzucili.
Kiedy ten, ten student został pobity, stracił przytomność i, i ci panowie nie przestali go bić, podjąłem decyzję o udzieleniu mu pomocy. Podjąłem tą tak zwaną interwencję, czyli włączyłem się w całe to zdarzenie. Przede wszystkim odwracając uwagę od bitego studenta. Cała ta agresja tych panów zwróciła się w stosunku do mnie i sytuacja zakończyła się w momencie, kiedy na miejsce przyjechały załogi policyjne, radiowozy policyjne, które w międzyczasie, jeszcze przed, przed włączeniem się moim do tego zdarzenia, dzwoniąc na numer alarmowy, poprosiłem o, o pomoc.
Nie wiem, gdyby nie pomoc Radka, jakby te, ta sytuacja się dla mnie skończyła, ale jestem jemu wdzięczny za, za, za pomoc i, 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 i cieszę się, że nadal po tylu latach mamy ten kontakt.
Całą tą sytuację, pomimo tych dziewięciu, dziesięciu lat, na swój sposób przeżywam dalej, bo odmieniła moje życie na kilku płaszczyznach. Głównym był taki, że odniosłem dość poważne obrażenia w całym tym zdarzeniu i pewne marzenia, pewne plany, no niestety musiały odejść na plan dalszy, bo nie były już możliwe do zrealizowania. Ale pomimo tego wszystkiego nie żałuję tego, absolutnie. Nigdy nie zastanawiałem się, czy powinienem wziąć w tym udział, czy powinienem to zrobić, co zrobiłem.
Trudno tak odpowiedzieć, kto to jest bohater. Myślę, że nawiążę do siedemdziesiątej rocznicy Powstania Warszawskiego. Ci ludzie, którzy walczyli w Powstaniu Warszawskim, którzy stanęli przed sytuacją, która na pierwszy rzut oka powinna przerosnąć człowieka w, w dniu codziennym. Stanęli, podjęli wyzwanie i nie patrząc na skutki, je wypełnili.
Radosław Rogowski starał się dostać do specjalnej jednostki, jednak udzielając pomocy studentowi doznał na tyle poważne obrażenia, że taka szansa została zaprzepaszczona. Michał postanowił odwdzięczyć się Radkowi za udzieloną mu pomoc, zgłaszając go do konkursu Anody. Radek został laureatem w kategorii Bohater w czasie pokoju. Patronem konkursu jest Jan Rodowicz Anoda. Brał on udział między innymi w akcji pod Arsenałem. Odznaczał się zapałem w służbie ludziom i krajowi. Otrzymał krzyż Virtuti Militari, w Polsce najwyższe odznaczenie dzielności żołnierskiej.
Konkurs imienia Jana Rodowicza Anody to konkurs dla tych, którzy są aktywni. Tym konkursem chcemy pokazać, że w dzisiejszych czasach bardzo łatwo naśladować powstańców warszawskich, ale nie trzeba ginąć na barykadzie, nie trzeba robić czegoś niesamowitego z bronią w ręku. Bycie powstańcem warszawskim to bycie aktywnym obywatelem, to bycie osobą zaangażowaną, to bycie osobą, która szuka, patrzy na rzeczywistość, która ją otacza i sprawdza, czy nie ma tam czegoś złego. A jeżeli dostrzeże coś złego, to przeciwko temu złemu potrafi zaprotestować. Od wielu lat upamiętnienie postaci Jana Rodowicza Anody i samego konkursu um, imienia Jana Rodowicza Anody przebiega dzięki wsparciu finansowemu Fundacji P K O.
Przenosimy się do Częstochowy, gdzie absolwentki tutejszego liceum plastycznego odwiedzą swojego nauczyciela historii, który zgłosił ich pracę do konkursu Sprzączki guziczki z orzełkiem z rdzy. Alicja i Kasia znalazły bohatera, którego czyny postanowiły upamiętnić. Dowiemy się, dlaczego do dziś jest autorytetem dla innych.
Nasza przygoda z Walentym Ziętalem zaczęła się, kiedy właśnie dowiedziałyśmy się o tym konkursie i zastanawiałyśmy się wspólnie z Alicją i Karoliną, jak zacząć tę przygodę. I skierowałyśmy się do Federacji Rodzin Katyńskich, do oddziału w Częstochowie.
Pani podała nam książkę autorstwa syna Walentego Ziętala, w którym spisał większość osób z reja-, z rejonu Częstochowy, które zginęły w, w zbrodni katyńskiej.
W jednym, wśród nazwisk właśnie odnalazłam nazwisko Walentego Ziętala. Postanowiłam poszukać więcej informacji, żeby dowiedzieć się, czy jest to mój przodek. Bo zbieżność nazwisk <laughs> właśnie spowodowała tą ciekawość. Okazało się, że nie jest to rodzina, ale, ale postać była na tyle ciekawa, że warto było zrobić na jego temat właśnie pracę. Walenty Ziętal był nauczycielem i studiował również w Warszawie muzykę, coś w tym rodzaju. I on właśnie uczył muzyki w Częstochowie, założył chór szkolny, również założył pierwszy w Częstochowie radiowęzeł szkolny. Walczył wraz z bratem w Powstaniu Śląskim. Walenty Ziętal, jak i inni bohaterowie, którzy zginęli w tamtych czasach, są jedną z wielu kropel w morzu ofiar, które oddały życie za Polskę. Chodziłyśmy po Częstochowie, robiąc zdjęcia z miejsc związanych właśnie z Walentym Ziętalem, szkoły, w których uczył, w których sam się uczył, miejsca jego zamieszkania. Odwiedziłyśmy również groby związane z, z nim, z jego rodziną. Później montowałyśmy razem wspólnie prezentację oraz komponowałyśmy kartę z albumu, używając właśnie zdjęć i dokumentów, które pożyczył nam wnuczek Walentego.
Trzeba po prostu szukać takich osób, które, które przemówią do prostego człowieka, bo jeżeli się pokazuje jakiegoś bohatera, który był i znany, i sławny, i po prostu robił nie wiadomo co, no to ludzie mają takie poczucie, że to jest coś nieosiągalnego. A jeżeli już po, postawimy sobie osobę, która zajmowała się czymś, czymś co my się, czym się zajmujemy na co dzień, na przykład chodziła do tej samej szkoły, której teraz chodzi, chodzi jakaś osoba, to wtedy jest taki jakby można, można poczuć po prostu pewien kontakt, pewien kontakt z tą osobą i pomyśleć sobie, że nas też to mogło kiedyś spotkać. My też mogliśmy znaleźć się na tym samym miejscu.
Celem konkursu Sprzączki i Guziki z orzełkiem z rdzy jest upamiętnienie ofiar zbrodni katyńskiej poprzez indywidualne upamiętnienie. Nie zapamiętanie dwudziestu dwóch tysięcy ofiar, lecz poznanie sylwetki poszczególnych. Czyli naszym zadaniem jest, taki cel sobie stawiamy, by odkryć wszystkie nazwiska, by stworzyć pracę o wszystkich ofiarach zbrodni katyńskiej. Zdajemy sobie sprawę, że jest to praca na bardzo długie lata, no ale póki co realizujemy skrupulatnie i skutecznie ten, ten cel i mamy nadzieję, że jak najwięcej, a nawet wszystkie ofiary zbrodni katyńskiej zostaną upamiętnione przez młodzież. Nagrodą w naszym konkursie są wyjazdy edukacyjne do miejsc pamięci znajdujących się na wschodzie. To znaczy wyjeżdżamy do polskich cmentarzy wojennych w Katyniu, Miednoje, Charkowie i Bykowni. Sponsorem naszych wyjazdów jest Fundacja P K O B P. Koszt takiego wyjazdu jest jednak zbyt duży, byśmy mogli samodzielnie udźwignąć go. Dlatego jesteśmy bardzo wdzięczni za, za pomoc, którą fundacja nam udziela.
Audycja powstała dzięki wsparciu Fundacji P K O Banku Polskiego.